Hej, co jakiś czas powraca temat niebiałych aktorów wcielających się w białe postacie historyczne albo w postacie fantasy i tak dalej. Ostatnio z powodu najnowszego serialu Channel 5 brytyjskiego, w którym Annę Boleyn, królową Anglii i żonę Henryka VIII Tudora, będzie grała czarna aktorka. I w związku z tym, nie wiem czy zwłaszcza, ale również w polskim internecie widać w niektórych rejonach coś na kształt histerii, być może nie do końca uzasadnionej, aczkolwiek jest to temat, który z jakiegoś powodu robi się medialny. I też na waszą wyraźną prośbę, a dokładnie rzecz ujmując na prośbę patronów, prosiliście, abym wypowiedział się co nieco w tym temacie, więc sobie o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. A mianowicie zaczynając od podstaw. Jeżeli tworzy się jakąkolwiek fikcję na ekranie, czy to w telewizji, czy w kinie, czy gdziekolwiek indziej, jakąkolwiek opowieść się próbuje opowiedzieć, to wydaje mi się, że zupełnie naturalnym odruchem jest, jaki mogą mieć twórcy, aby społeczeństwo przedstawione na ekranie w jakiś sposób odzwierciedlało społeczeństwo rzeczywiste. Mówiąc społeczeństwo rzeczywiste, mamy tu oczywiście na myśli społeczeństwo USA, amerykańskie, ponieważ popkultura, którą konsumujemy, w ogromnej większości jest popkulturą amerykańską. I taki impuls, żeby aktorzy na ekranie byli w jakiś sposób przekrojowi dla społeczeństwa, jest, wydaje mi się, impulsem zupełnie domyślnym, naturalnym i w pełni właściwym. No bo niby dlaczego społeczeństwo widziane w kulturze miało być jakoś wyraźnie inne od społeczeństwa, które istnieje rzeczywiście. A warto wspomnieć, że w historii kultury amerykańskiej tego typu podejścia były już, prawda? Gdy społeczeństwo widziane, kilkadziesiąt lat temu oczywiście, tak? Gdy społeczeństwo widziane ogólnie w przestrzeni kulturowej zupełnie inaczej wyglądało niż przekrój społeczeństwa prawdziwy. I to jest troszkę osobny temat, ale warto to też zaznaczyć. Dlatego należy to podkreślić, że nie ma ani nic niewłaściwego, a ponownie wręcz czymś domyślnym i moim zdaniem jak najbardziej właściwym jest podejście takie, jak zaprezentowałem. I oczywiście, dopóki to nie tworzy żadnych problemów w strukturze samej opowieści, no to w czym problem? To nie ma żadnego problemu i ludzie, którzy bez powodu mieliby się czepiać o takie rzeczy, myślę, że się czepiają niesłusznie. Natomiast należy sobie zadać pytanie, kiedy i czy w ogóle tego typu zabieg może tworzyć problemy w samej treści dzieła. I pierwszą rzeczą, która też pojawia się tutaj co jakiś czas, to jest fantasy, prawda? Ponieważ bardzo często się pojawia, że w opowieściach fantasy, które być może w jakiś sposób były wzorowane na realiach na przykład średniowiecznej Europy albo czegoś takiego, pojawiają się osoby, które nie są białe w opowieści, to, że jest to w jakiś sposób problem. I zastanówmy się nad tym przez moment. Fantasy, co do zasady, jest światem wymyślonym, prawda? Więc może się rządzić, no może nie dowolnymi, ale jest dość duża dowolność realiów, jakie mogą tam występować. I dla jasności też, wbrew pozorom kłóciłbym się, że nie tak dużo fantasy jest faktycznie opartych na realiach średniowiecznej Europy. Myślę, że ono czerpie wiele z tych realiów, ale też nie przesadzałbym ze stwierdzaniem, niektóre są na bez wątpienia, niektóre są, ale absolutnie nie przesadzałbym ze stwierdzeniami, że fantasy powszechnie jest stricte oparte na tych realiach, ponieważ myślę, że jest to znacznie trochę szerszy obraz. I do tego typu dzieł wydaje mi się, że ponownie zupełnie naturalnie aplikuje się to, co mówiłem wcześniej, że mogą chcieć twórcy, aby społeczeństwo przedstawione tam w jakiś sposób odzwierciedlało społeczeństwo realne. Aczkolwiek, nie wiem, osobiście z mojej strony ja bym chciał <laughs> i preferowałbym, aby w tego typu dziełach było jakieś uzasadnienie, jeśli faktycznie przedstawia się społeczeństwo wieloetniczne. No bo społeczeństwa wieloetniczne nie powstają naturalnie, tak? To znaczy ludzie o bardzo różnych, należący do różnych grup etnicznych, raczej w naturalny sposób, że tak się wyrażę, nie wzrastają w jednym miejscu geograficznym i jeśli chcemy w jakiś sposób mieć tak zróżnicowaną obsadę, to moim zdaniem powinno być jakiekolwiek uzasadnienie. Na przykład dobrym tego przykładem bardzo jest Gra o Tron, na przykład, prawda? Gdzie mamy realia fantasy i część tego świata jest wzorowana stricte rzeczywiście na realiach średniowiecznej Europy, a inne części tego świata no, na zupełnie innych rzeczywistych lokacjach i postacie z różnych stron tego świata wchodzą ze sobą w interakcję i nikt nie jest zaskoczony, widząc w Grze o Tron osoby o niebiałej karnacji, ponieważ ma to w pełni wszystko jak najbardziej uzasadnienie w samej opowieści i w samym strukturze świata przedstawionego. Nie ma tutaj nic dziwnego. Nawet jeżeli chodzi, kolejna kwestia, jeśli chodzi nawet o na przykład mityczne stworzenia, prawda, takie jak elfy, to warto zwrócić uwagę, że co do zasady, nawet u Tolkiena, a wydaje mi się, że Tolkien jest dość dobrym wyznacznikiem patrzenia na tego typu sprawy, wśród elfów istniały rasy. Myślę, że można użyć tego słowa, ponieważ populacje, które rozdzieliły się od siebie kilkadziesiąt tysięcy lat temu i po jakimś czasie ponownie się spotkały. I oczywiście stricte u Tolkiena różnice w wyglądzie tych nie są szczególnie podkreślone w samym tekście i nigdzie absolutnie nie jest powiedziane, żeby one miały inny kolor skóry, ale nie byłoby niczym zaskakującym zakładanie, że mogą występować różnice w tych rasach. Rasa jest tutaj, myślę, że odpowiednim słowem na określenie tego, więc co do zasady nie jest niczym kontrowersyjnym stwierdzenie, że wśród stworzeń mitycznych mogą występować rasy, tak jak występują rasy u ludzi. Ja wiem, zaraz ktoś tutaj będzie zaznaczał, że rasa to jest sformułowanie potoczne, tak, a nie stricte, a rzadko albo w ogóle nie używane w literaturze naukowej, ale to nie jest literatura naukowa to, co teraz tworzę, tylko filmik na YouTube, więc tak, używam potocznych zwrotów. Powinienem powiedzieć grupa etniczna, tak?
Także samo istnienie różnorodności tutaj nie jest moim zdaniem problemem samym w sobie. Natomiast przykładem, gdzie jest to mimo wszystko moim zdaniem źle zorganizowane, jest na przykład Wiedźmin ostatni. Wiedźmin ostatni, najnowszy serial, ponieważ tam mamy dużą przekrojowość, jeśli chodzi o grupy etniczne czy o rasy, zarówno wśród ludzi, jak i wśród elfów, ale nie ma ani grama wyjaśnienia, dlaczego tak miałoby być. Znaczy mamy na przykład wioski, tak? Mamy jakąś wioskę ludzi, gdzie w tłumie wieśniaków mamy osoby białe, czarne, azjatyckie, jakieś Hindusów, kogoś tam jeszcze, w sensie spoko, ale dajcie jakieśkolwiek, nie wiem, jedno wytłumaczenie we wstępie, dlaczego to nie jest jednorodna populacja taka, jak naturalnie, że tak powiem, wyrastają. A kolejną kwestią jest to, że w świecie Wiedźmina, to też jest ktoś, kto zwracał uwagę, że tak powiem, w komentarzach pod jednym ze moich starszych filmów na ten temat, w świecie Wiedźmina jest, że tak się wyrażę, problem z rasizmem, prawda? To znaczy wszyscy wszystkich nienawidzą za to, że są inni, tak? Elfy nienawidzą ludzi, ludzie nienawidzą elfów, wszyscy nienawidzą krasnoludów. Są ogromne napięcia międzygrupowe na podstawie tego, że ktoś jest inny. I w takim świecie skąd pomysł, że różnorodność wewnątrz tych grup nie byłaby dla tych grup problemem? To znaczy, dlaczego czarne elfy nie mają problemu z białymi elfami i na odwrót? Dlaczego osoby... Rozumiecie, o co chodzi, tak? I jeżeli nakreślone jest, że w tym świecie, i sama opowieść w dużej mierze też to, po części dotyczy, prawda, napięć międzygrupowych, to tworzenie nagle zróżnicowanych, różnorodnych społeczności, które wewnętrznie nie mają żadnego problemu ze sobą nawzajem, ale mają problem z tą inną grupą, zaczyna być dziwne po prostu moim zdaniem. Natomiast dla jasności, raz jeszcze, ponieważ to jest też coś, co mówiłem ponownie w jednym ze starszych filmów, pomimo że w Wiedźminie jest to zrobione, powiedziałbym, niezbyt dobrze, ponieważ nie ma tego wyjaśnienia, aby się przydało, to nadal wytykanie tego typu rzeczy w Wiedźminie ponownie jest trochę czepianiem się szczegółów, bo ponownie to jest świat wymyślony. To nie jest fundamentalny problem w tej opowieści, to jest suspension of disbelief, tak? Można zaznaczyć jakiś problem w tego typu kwestiach, natomiast stwierdzanie, że to jest jakiś, nie wiem, horrendalna zbrodnia na sztuce, to nie, bez przesady. Ponownie, to jest wymyślone wszystko, więc nie czepiajmy się tego aż tak bardzo. Natomiast co jeżeli wychodzimy poza światy wymyślone, poza fantastykę, czy science fiction, czy cokolwiek innego? Tutaj jest już troszkę inaczej. I tutaj wydaje mi się, że kluczowym aspektem rozważania tego w tym kontekście jest zadanie sobie istotnego pytania, czy dane dzieło ma na celu odwzorowywać realia historyczne. I dla jasności, absolutnie nie musi. Jest wiele dzieł, jest wiele gatunków może nawet i formatów dzieł, które nie muszą, nie próbują i nie mają na celu, ani nie ma potrzeby, aby odwzorowywały realia historyczne. I kiedyś gdzieś tutaj też zwracałem uwagę na, jest taki serial komediowy Key and Peele, jest para komików amerykańskich, którzy W formie serialu realizują krótkie skecze, bardzo często osadzone w realiach historycznych. No i to jest dwóch aktorów amerykańskich, absolutnie nie są oni biali i mimo to wcielając się w szereg postaci historycznych na potrzeby serialu komediowego. I chyba nikt nie ma z tym żadnego problemu, ponieważ oczywistym jest, że ta forma, którą przedstawiają, którą notabene polecam, bo nie wiem, moim zdaniem jest to naprawdę, naprawdę ciekawe i śmieszne przede wszystkim, nikt nie oczekuje po tej formie oddania realiów historycznych. Dlatego też, między innymi być może dlatego, że nigdy nie słyszałem, aby ktoś miał problemy z tego typu twórczością, bo po czymś takim po prostu nie oczekujemy. Nie oczekujemy zachowania realiów, ponieważ no tak, hipotetycznie to jest niezachowanie realiów, tak, że te osoby występują w tamtym kontekście historycznym, ale nikogo to nie obchodzi, bo nie o to chodzi w tej formie. Wydaje mi się wręcz nawet, że teatr również jest taką formą, w której nie stara się w ogóle tworzyć realistycznego odwzorowania realiów historycznych. I dlatego jeżeli, i to też jest, dlatego też to jest temat, w który w teatrze istnieje dużo dłużej niż w kinie i też do tej pory tak naprawdę nie słyszałem jakichś szczególnych oburzeń na ten temat. Nie wiem, może ktoś rzeczywiście się oburzył, ale nie jest to podnoszone do jakichś szczególnie dużych tematów, że na przykład w dziełach Szekspira, tak, w Wielkiej Brytanii od bardzo dawna występują czarni aktorzy i chyba nie ma z tym żadnego problemu, bo ponownie teatr nie jest miejscem, w którym próbuje się realnie szczegółowo odwzorować realia historyczne. Jest to w ogóle, jest to inna forma. Ta forma artystyczna skupia się na czymś innym niż odwzorowanie realiów. W przeciwieństwie na przykład do filmu historycznego czy czegokolwiek innego. Natomiast właśnie, a gdy przechodzimy do form takich, które faktycznie mogą chcieć i chcą i starają się zachować realia epoki, w której się odbywają. I filmy są tak naprawdę moim zdaniem dobrym, no najlepszym prawdopodobnie tego przykładem, ponieważ film co do zasady zazwyczaj stara się zaprezentować świat przedstawiony w sposób realistyczny. Nie zawsze, ale zwłaszcza jeżeli się podpisuje jako film historyczny albo film kostiumowy, to zwykle stara się dbać o realia epoki i to jest widoczne zwykle i w kostiumach, we wnętrzach i tak dalej, i tak dalej. I dla jasności, to po pierwsze nie zawsze ludziom wychodzi, czasem wychodzi ludziom tragicznie, a po drugie oczywistym jest, że nie zawsze da się odwzorować te realia w sposób doskonały. Znaczy nigdy się nie da w sposób doskonały i bardzo często jest tak, że one nie są w sposób pełny odwzorowane i nie ma żadnego problemu, że istnieje jakaś płynność w tym i nawet jakieś unowocześnienie czasem tych realiów drobne po to, żeby widz lepiej to zrozumiał. I też zmiany w postaciach nie są żadnym problemem, zmiany w cechach postaci nie są problemem, dopóki nie są radykalną zmianą tych realiów. I w kinie też, bo ponownie zmiany nawet koloru skóry postaci nie są niczym nowym. Jeżeli kojarzycie, to nawet w Batmanie tego Tima Burtona z początku lat 90. czy końca 80. nawet, Harvey'ego Denta grał Billy Dee Williams i nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek na to narzekał, ponieważ podobnie w dwudziestowiecznym Gotham City nie jest problemem, aby prawnik był czarnoskóry, tak? I zresztą nawet nie wiem, czy kojarzycie, Skazanych na Shawshank, postać Reda, granego przez Morgana Freemana, w książce ta postać jest biała, ale to, że odgrywa ją czarny aktor, w żaden sposób nie zaburza realiów dwudziestowiecznych Stanów Zjednoczonych. I w czym problem? Znaczy, chyba w niczym, ponieważ nie słyszałem, aby do tego typu filmów ktokolwiek miał jakiekolwiek ale, właśnie nawet na polu zmiany koloru skóry aktora. Natomiast jeżeli zachodzi jakakolwiek zmiana w przedstawieniu realiów, która jest radykalnie odbiegająca od tych faktycznych realiów, to oczywiście, że jest to problem. I wyjaśnimy zaraz dlaczego. A właśnie zmiana koloru skóry na przykład królowej angielskiej w XVI wieku to jest taka radykalna zmiana. I bo wiem też, były czasem głosy, a dlaczego się nie czepiają ludzie, jeżeli jest zmieniony, nie wiem, wzrost tej postaci, albo kolor oczu, albo kolor włosów, albo postura, figura i tak dalej, i tak dalej. Bo to nie są aż tak radykalne zmiany. To znaczy, jeżeli się zmienia kolor, jeżeli kolor włosów danej postaci, albo kolor oczu, albo figura danej postaci nie pasuje do rzeczywistej postaci historycznej, jaką ta postać, jaką ten aktor, ta aktorka odgrywa, to nie jest to aż taka radykalna zmiana, ponieważ ta postać zajmująca tą pozycję w tych czasach, w tych realiach mogła mieć inny kolor oczu, mogła mieć inny kolor włosów, mogła hipotetycznie mieć inny kolor, mieć inną figurę, ale ponownie, królowa angielska w XVI wieku nie mogła mieć innego koloru skóry. Nie ma takiej historycznej możliwości w żaden sposób, aby królowa angielska w XVI wieku była czarna. Po prostu jest to radykalne odejście od realiów historycznych. I to jest oczywiście tylko jeden przykład. I być może ten przykład jest medialny z powodu, że tak powiem, napięć w społeczeństwie, jakie mamy w ostatnich kilkunastu latach, amerykańskim głównie. Natomiast tego typu radykalnych odstępstw tego typu odstępstwa się w filmach zdarzają nie tylko na poziomie na przykład koloru skóry aktorów. I jeżeli ktoś, na przykład wśród ludzi zaangażowanych w jakąś mediewalistykę czy coś takiego, zawsze są straszne oburzenia, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, użyje kuszy 500 lat przed jej wynalezieniem w filmie historycznym, prawda, albo tego typu rzeczy. I moim zdaniem to też jest tego typu radykalne odstępstwo i też tego typu rzeczy nie powinny mieć miejsca. Dlaczego? Dlaczego nie powinny? Dlaczego to jest jakikolwiek problem?
Zaczynając od takiej prostej rzeczy, że czy nam się to podoba, czy nie, bardzo, bardzo wielu ludzi uczy się, znaczy przyswaja informacje historyczne z popkultury. I tak po prostu jest. I zakłamując, radykalnie zakłamując realia historyczne, przekazuje się widowni niepoprawną wizję realiów historycznych, fałszywą informację na dany temat. I jeżeli ktoś w tym momencie chciałby powiedzieć, że nie, no bez przesady, wszyscy sobie zdają sprawę, że naprawdę tak nie było, że to jest fikcja i nikt nie weźmie, nikt po czymś takim nie pomyśli, że tak naprawdę było, ponieważ zdają sobie sprawę, jak jest naprawdę. Obawiam się, że nie. Chciałbym przypomnieć, że kilkanaście lat temu, nie wiem czy pamiętacie, jak wychodził Kod Da Vinci, to naprawdę była całkiem, całkiem niemały segment populacji, który po obejrzeniu tego filmu miał wrażenie i wypowiadał się bardzo, że kto wie, może trochę tak było, może coś w tym jest, pomimo iż to była czysta fikcja, prawda? I jak znam życie, to w komentarzach nadal znajdą się osoby, które będą sugerować, a może tak właśnie było. Natomiast co do zasady, nie jest dobrze wkładać ludziom do przekonania coś, co po prostu obiektywnie nie jest prawdą, bo to nie wiem, to nie jest kwestia filozoficzna, której nie da się zweryfikować, to nie jest kwestia metafizyczna, która zależy od światopoglądu, to jest pewien weryfikowalny fakt na dany temat, który da się ocenić z perspektywy historycznej i wkłada się go ludziom w zniekształconej albo całkowicie, całkowicie, całkowicie odwrotnej formie. I jeżeli ktoś traktuje kulturę jako wyłącznie, nie wiem, narzędzie dyskursu politycznego, no to być może nie jest to dla niego problem, ponieważ dla niego problemem jest to, jakie postawy polityczne, jak bardzo, jak skrytykuje to zastane struktury władzy i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ktokolwiek przywiązuje jakąkolwiek wartość do prawdy, to powinien się trzy razy zastanowić, czy na pewno nie ma żadnego problemu w wykładaniu ludziom czegoś, po czym oni będą mieli błędne przekonanie na temat rzeczywistości. Jeśli ktoś ma wątpliwości co do tego, ponieważ w tego typu tematach czasem się pojawiają, że tak powiem, przesadzone argumentacje, także ponieważ jako kontrargument właśnie do obsadzania takich postaci takimi aktorami często się pojawia, a czy byłbyś zadowolony, gdyby Martin Luther King był biały, prawda, w ekranizacji. I ludzie często słusznie wytykają, że to jest błędne porównanie, ponieważ w historii postaci, jaką był Martin Luther King, istotnym elementem tego, z czym się zmagał i tego, przez co przechodził, była jego rasa, prawda? Więc ta zmiana jest czymś innym niż zmiana postaci historycznej, dla której jego rasa nie była kluczowym elementem tego, przez co przechodził, tak? Więc jasne, że czasami się tutaj, że tak powiem, daje kontrę zupełnie, zupełnie przereagowaną, ale możemy wybrać sobie inny przykład. Wyobraźmy sobie, że Zulus Chaka na przykład, postać Zulusa Chaki byłaby zagrana przez białego aktora. I jego ludzie, tak, plemiona, którymi dowodził, zamieńmy je na wieloetniczny tłum, żeby nie byli tylko czarni, tylko żeby byli biali, Azjaci, Hindusi, kto jeszcze tam jeszcze. I wyobraźcie sobie, stwórzcie sobie obraz mentalny Zulusa Chaki odgrywanego przez białego aktora. Ponieważ dla tej postaci jego rasa nie była żadnym kluczowym elementem jego tożsamości i tego, przez co przechodził. To jest w ogóle fascynująca historia, fascynujący gość w ogóle, ale wyobraźcie sobie tę postać odgrywaną przez białego aktora i zastanówcie się, czy to nie jest przypadkiem horrendalnie groteskowe. Mam nadzieję, że macie ten obraz. I czy nie sądzicie, że ludziom, którzy mają bardzo małe, bardzo małe albo żadne pojęcie na temat realiów historycznych, w jakich żył Zulu z Chaka, mogłoby to dać zupełnie błędny obraz tamtej historii? A jeżeli tak, to nie udawajmy, że Czarna Królowa Anglii z XVI wieku jest w jakiś sposób mniej groteskowa niż biały Zulu z Chaka. I jeśli mimo wszystko, po tym wszystkim nadal kogoś nie przekonało, to jeżeli nadal uważa, że nie, że to jest, że tak naprawdę to nie jest aż tak ważne, ponieważ można poświęcić odrobinę trochę tej prawdy właśnie na, nie wiem, walczenie ze szkodliwymi stereotypami, prawda, czy coś takiego, ponieważ trzeba wychowywać społeczeństwo do niebycia rasistami i tak dalej. W sensie, no jasne, ale czy to jest na pewno odpowiedni, czy to jest na pewno odpowiedni, że tak powiem, sposób do robienia tego, ponieważ ktoś mógłby zwrócić słuszną uwagę, że tak jak mówiliśmy na początku, na przykład w Stanach Zjednoczonych kiedyś kultura nie odzwierciedlała przekroju społecznego w ogóle, a gdy już to robiła, to robiła to w sposób wykarykaturowany i po prostu dalece niewłaściwy, to tak, takie realia są problemem, ponieważ to nie jest tylko kwestia tego, co ludzie oglądają w kinie, czy co ludzie widzą na plakatach, tylko formowania mentalności przyszłych pokoleń. I to jest problem. I można przytoczyć bardzo ciekawą wypowiedź Muhammada Ali, który opowiadał kiedyś, że dorastając w latach 50. tak, i 40. w Stanach Zjednoczonych, pytał się mamy zawsze: mamo, dlaczego w kościele wszystkie aniołki są zawsze białe? I dlaczego, no bo wyrastał w realiach w ogóle, no wiem, mam nadzieję, że macie mniej więcej pojęcie, jak wyglądały realia przestrzeni publicznej w Stanach Zjednoczonych wtedy. I ponieważ jego mama nie potrafiła odpowiedzieć na to pytanie w sposób, który prawdopodobnie go zadowalał, to wywnioskował sobie sam, że nie ma białych aniołków, bo białe aniołki pewnie wszystkie siedzą w kuchni i przygotowują miód i mleko w krainie mlekiem i miodem płynącej, prawda? I tak, także to jest prawda. Istnienie w tego typu kulturze, w tego typu normach kulturowych może wpływać na tożsamość, na postrzeganie siebie, postrzeganie ludzi właśnie ze swojej grupy etnicznej i tak dalej, i tak dalej. Ale takich realiów już nie ma. I to nie jest tak, że w realiach przestrzeni publicznej w Stanach Zjednoczonych nie ma żadnych problemów, ale nie są to realia z lat 60., ani 50., ani 40. Jest niewyobrażalnie lepiej na tym polu i ponownie, to nie tak, że nikt nie mógłby zgłosić żadnego zażalenia, bo pewnie na pewno by się dało to zrobić, ale nie ma czegoś takiego, że na przykład, nie wiem, osoby czarnoskóre widzą siebie w kulturze wyłącznie w formie wykarykaturowanej albo negatywnej. I o ile twierdzenie, że gdy cała kultura wyklucza pewien segment albo niepoprawnie przedstawia jakiś segment populacji, to jest problem społeczny, jasne, ale to nie znaczy, że gdy w kulturze, która tego nie robi, jakieś jedno dzieło tego nie robi z powodów, że tak powiem, uzasadnionych, bo chcą odzwierciedlać realia, to nie znaczy, że to jest problem, tak? Znaczy, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, żeby ktoś się poczuł zmarginalizowany Tym, że w serialu opowiadającym o XVI-wiecznej Anglii nie ma osób czarnoskórych. Zastanówcie się, jaką perspektywę na osoby czarnoskóre musi mieć osoba, która twierdzi, że będą się one źle czuły przez brak postaci czarnoskórych w dramacie historycznym XVI-wiecznym. Znaczy, to jest traktowanie tych ludzi jak dzieci. I być może to nie jest dobre podejście, ale to tak tylko zostawiam pod rozwagę. Aczkolwiek, ponownie, jeżeli kogoś wszystko to nie przekonuje, to wydaje mi się, że też jest argument stricte progresywny, który zauważa bardzo poważny problem w obsadzaniu tego typu, na warstwie społecznej, w obsadzaniu tego typu postaci historycznych, na przykład osobami czarnoskórymi. Osoby postępowe często bardzo słusznie zwracają uwagę, że przecież w historii krajów takich jak Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone osoby czarnoskóre były traktowane jak podludzie na pewnych etapach historii, prawda? To znaczy były nie tylko, to nawet nie mówimy o dyskryminacji, prawda, czy nieoptymalnym traktowaniu, no nie, tylko traktowaniu ich jako podludzie, dosłownie rzecz ujmując. W sensie w Stanach Zjednoczonych wyrosła cała, cała mentalność, prawda, z której Amerykanie tak naprawdę dopiero wychodzą wbrew pozorom, tak? To nie jest tak, że ten problem w ogóle się skończył. I historycznie rzecz ujmując, osoby czarnoskóre w tych krajach były znaczy, warto opowiedzieć historię również o realiach historycznych, z jakimi mierzyły się tamte osoby w tamtych krajach. I tę narrację poprawną, słuszną, zgodną z faktami historycznymi, że osoby czarnoskóre były źle traktowane, horrendalnie traktowane w tych krajach, tę narrację nie da się jej pogodzić z wizją osób czarnoskórych jako arystokracji, jako królów, jako ważnych osobistości w tych krajach. To się nawzajem wyklucza. Jeśli osoby czarnoskóre zajmowały wysokie stanowiska w tych krajach, to nie mogły być traktowane jako podludzie. Przecież, prawda? A tak jak mówiłem, czy to się komuś podoba, czy nie, realia przedstawione w serialach kostiumowych, historycznych tworzą u ludzi pewne wyobrażenie na temat tych realiów. I zastanówmy się z perspektywy progresywnej, jeśli chce się przypominać o tych realiach historycznych i o tym, że mogą mieć one nadal wpływ na to, jak działa społeczeństwo dzisiaj, a bez wątpienia mogą, to czy wtłaczanie do ludzi, wtłaczanie do powszechnej świadomości, że osoby czarnoskóre w XVI-wiecznej Anglii występowały na każdym szczeblu drabiny społecznej, czy to pomaga, czy to przeszkadza w podtrzymywaniu pamięci o tych faktycznych wydarzeniach tragicznych, historycznych, o których mówiłem? I czy to przypadkiem nie jest kontrproduktywne z tego stricte z tej perspektywy? Zapraszam pod rozwagę. I to tyle. Jak zawsze zachęcam do skomentowania, czy się zgadzacie z tym, co zaprezentowałem. Jeżeli tak, to fajnie. Jeżeli nie, to napiszcie dlaczego. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.